Podhalańskie oscypki, bałtyckie ryby, podlaskie kartacze, poznańskie rogale. Przysmaki, od których ślinka cieknie już na samą myśl, można było do woli degustować w czasie targów Smaki Regionów w Poznaniu. Na targi przyjechało 200 wystawców, by zaprezentować produkty spożywcze o jakości, której trudno szukać na półkach popularnych marketów. Województwo opolskie także miało udaną promocję wraz z producentami produktów lokalnych oraz z warsztatami malowania tkanin wzoru opolskiego.
Stanowiliśmy tutaj taką rozpoznawalną grupę <clears throat> nasze kulinarne dziedzictwo. Myślę, że ma wiele jeszcze do powiedzenia, jeżeli chodzi o prezentację dorobku kulturowego, kulinarnego, a ponieważ najbardziej trwałą pamięcią jest pamięć smaku, jak twierdzą specjaliści, myślę, że Opolszczyzna również ze względu na to, że ma się czym pochwalić, będzie zapamiętana także właśnie poprzez tą pamięć smaku.
Dlaczego warto przyjechać na targi Smaki Regionów? No chyba jest to oczywiste, ponieważ mamy do zaoferowania wszystko to, co daje nasz ogród, daje nasze pole. Chcemy to pokazać szerszemu gronu odbiorców. Dlatego jesteśmy na targach, chcemy pokazać, jak opolskie rządzi smakami.
Tradycyjnie w Poznaniu przyznano medale targów Smaki Regionów 2022. Z województwa opolskiego otrzymało go Gospodarstwo Rybackie Markowe za smaczny paprykarz z karpia.
Kolejny nagrodzony produkt to Gospodarstwo Rybackie Markowe. To firma oczywiście, a nagroda będzie za paprykarz. Nagroda. Firma jest zlokalizowana w województwie opolskim.
Jest to medal Targów Smaku Regionu 2022, za co serdecznie dziękujemy komisji, która nam go przyznała. Jest nam niezmiernie miło odebrać tak prestiżową nagrodę targów.
Po medalach przyszedł czas na perły przyznawane przez Polską Izbę Produktu Regionalnego i Lokalnego. Otrzymali je Koło Gospodyń Wiejskich w Chruścinie za zakwas z buraków kiszonych, Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska za chleb mleczny praszkowski, Lodziarnia Szypuła za lody z dawnych lat, Cukiernia Magosz z Krapkowic za ciastka wigilijne, Stowarzyszenie Odnowy Wsi Biedrzychowice za marcepan śląski, marcepan wielkanocny, Teresa Kamieniecka-Chreczaniuk za solejer, śląskie jajka w zalewie kminkowej, za potrawy perłę otrzymali Koło Gospodyń Wiejskich Zimna Wódka, za policzki wieprzowe z ciapka pustą, Feldman Restaurant z Byczyny za placki kartoflane z blachy z wędzonym pstrągiem. Była to 21. edycja konkursu Nasze kulinarne dziedzictwo Smaki Regionów.
Bardzo jestem dumna z tej nagrody, naprawdę jest to dla mnie zaszczyt, że tu jestem i reprezentuję nasze koło gospodyń. To jest nasza druga perła. Pierwszą myśmy dostały w 2018 roku za gołąbki z startych ziemniaków z sosem borowików. No i w tym roku perła za zakwas z buraków. Ten zakwas jest robiony tradycyjnie, przekazywany z pokolenia na pokolenie od naszych mieszkańców, którzy przybyli z Kresów Wschodnich.
Jest to potwierdzenie tego, że rzemiosło, jakość i lokalne surowce się sprawdzają i warto to kultywować i stawiać na jakość.
Bardzo się cieszymy z tej perły, no nie powiem, jest to dla nas motywacją i musimy po prostu bardziej się jeszcze bardziej starać, żeby ta perła była doceniona dalej przez naszych konsumentów. Tą recepturę kultywujemy od wielu, wielu lat po prostu mojej babci i mojej mamie.
Oczywiście jest to bardzo wielka satysfakcja. Jest to takie ukoronowaniem naszej pracy lat 77, tak jak istnieje spółdzielnia na rynku. Jest to nasza druga nagroda, Perła. Pierwszą żeśmy dostali za roladę makową zapiekaną na cieście biszkoptowym.
Wyjątkowa nagroda, klucz do polskiej spiżarni, trafił do Anny Bodzioch z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Opolskiego, wieloletniej koordynatorki sieci Dziedzictwo Kulinarne Opolskie. To nagroda za ogromne zasługi dla promocji i rozwoju dziedzictwa kulinarnego regionu.
Bardzo ważne jest zaangażowanie. Zaangażowanie nie tylko jednej osoby, ale wielu, czyli nie tylko pracy urzędnika, ale przede wszystkim też ten kontakt między ludźmi. To jest nagroda dla mnie, owszem, jest tu moje imię, nazwisko na tym dyplomie, ale na nią złożyło się też wiele różnych sprzyjających mi osób oraz sytuacji, w których się znalazłam. Są to przede wszystkim producenci, którzy chcieli podjąć współpracę i promować nasze województwo przez produkty, wyselekcjonowane osoby, które naprawdę stawiają na tą jakość żywności i ta jakość ma naprawdę ogromne znaczenie. Widzimy to, będąc dzisiaj na finale konkursu Nasze Kulinarne Dziedzictwo Smaki Regionu.
Trzeba przyznać, że targi w Poznaniu były udaną promocją i prezentacją smaków Opolszczyzny, które w czasie odwiedzania stoisk i degustacji na gali wręczenia pereł poznało kilka tysięcy targowych gości.